Tutaj dwudziesty, dwudziesty drugi odcinek, ze mną jest Donusia.
Cześć!
I wiec, pewnie widzicie bardzo dziwnie, a to dlatego pierwsze lustrzane odbicie. To będzie, to będzie w każdym odcinku i I'm sorry. Są kotki, daj Fionę, daj Fionę.
Dobra, się.
Bo jesteśmy na, nie na balkonie. Takim dosyć opuszczonym, bo sznury tu widzę i cholera chyba się odczepił. I są sznury, złe warunki, na cemencie siedzimy pokrytym kocem. Nie, dobra! O! No dobra, spoko, spoko. Jak seks... Yy, nieważne. Sorry, jak będziecie słyszeć auta i w ogóle. Chciałam nagrać tak, bo wczoraj była mega burza.
Albo straż pożarną. Mega.
No, prądu nie ma, po wodzie, da, no, no kur, kurka masakra.
Dachy, dachu pozrywane, drzewa powalone.
No dobra, no to to jest dwudziesty drugi odcinek książki pod tytułem, a więc zaczynamy. Yy, pierwszym zadaniem będzie zapisz tę stronę. Gwiazdka do drobnym maczkiem. Schaw. Schawę? Jak to się czyta? Sawę? Nie. Smaw. Nie, jak to smawa? Czekajcie, znajdę w gazecie smawa.
Yy, uwaga!
No dobra, musiałyśmy kota zabrać, bo tam nie ma schodów i Jezu, masakra, nie?
O. Mhm.
Yy, o kurde, to jest moja książka. Nie, to jest twoja.
To jest moja.
To jest moja. Yy, I ja znajdę smawa szybko w gazetce Tubi News.
Nie widzisz, że jest porozsypana?
Zatrzymaj się, cholera. No spoko w Tubi News, bo mam tu nazwę Smaw. Super chłopiec, ale Jay Dobrowski jest ładniejszy. I Saf, to jest tak napisane. Ej, porównajcie do, co? Do Smawa. Ej, on chyba sobie tak wymyślił od tego, pewnie sobie grał w Minecrafta i nagle sobie, o, chyba wymyślę sobie tak, taką nazwę YouTube'a. Wiesz co, Smaw, y, y, ja jeśli dobrze to powiedziałam, to proszę mi odpisz, bo inaczej padaki dostanę. Tu, tu. Ej, ja wiesz, że ja przez cztery razy prawie się skapłam, że myślałam, że nie nagrywam. Dobra, no to jak to zrobimy? Zapisz tę stronę. Czyli mamy... <gasps> Ja napiszę cały czas słowo smaw. Tum, tum, tum. Bo nie mogę Jaya Dobrowskiego. Aha, tu mam pisaki. Ale nie, ja chcę, mogę twoimi? No. To są pisaki? No. Nie, a tak, no. A na różowo napiszę. No to wrócimy do was za chwilę. No spoko, moja strona wygląda tak. Wkleiłam stubinę w smawa. No wycięłam go już, jeju. Będę miała na pamiątkę go. I napisałam tutaj smaw, smaw i jeszcze... A don't... Mi się to skojarzyło ze smawem, a don't się skojarzyło ze safe'em, więc napisałam jeszcze S, S, E, E i F, nie wiem... S, S, E i F, nie wiem czy dobrze napisałam, czy źle, i taki brzydki safe.
No ale wyszła. Więc teraz na nią poczekam. Au. Czekam. I wam zaprezentuję trochę moich pomadek. Pomadek, pomadek. Taką fioletową. No, prezentuje się jakoś tak. O. Ładny kolor. <laughs> Ej, będę... Kurde, ja chyba nie mam mokrych chusteczek. No i jeszcze mam niebieską, która prezentuje się jakoś tak. O. Proszę, jak jestem pięknie pomalowana. Mm, teraz mogę się z każdym chłopakiem całować, nie no. Dobra, teraz idę się umyć. Co się nie robi dla moich widzów. Ej, wiecie co? Chyba nagram taki sezon, co będę robiła wyzwanie. Ale nie piszcie mi, żebym rozbijała jajko na głowie, bo padaki dostanę. No i teraz Doniusia wam pokażę. Ona ma napisy Smav i ona ma tylko safe.
Jej.
A ja mam Smawa, bo jej nie dałam. Nie dałam jej. Mm, Smav jest taki sexy. Ale bardziej ładniejszy jest Jayuś. Jasiu. Jasiu, mój ukochany. Jeśli Michał mo... O Jezu. Nazwisko prawie powiedziałam. Dobra, jeju, co się stanie? Jeśli Michał Mordka to ogląda, to będzie chyba zazdrosny. Jezu, już cztery minuty, mam tylko dziesięć minut. Dobra, no, dobra, da. Fafik. Teraz pies. Nie? Zadanie z Fafikiem. Fafik poszedł spać. Y Jest zdjęcie Fafika, jest chrap, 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 chrap. Pisz chrap w kółko. Wiesz, że to jest tak samo jak zniszcz ten dziennik w jednym zadaniu? Bo ja miałam zniszczyć... Nie pisz beze mnie, bo cię ukatrupię. Było tak zniszcz ten dziennik, że było zadanie, pisz jedno słowo w kółko. Zapisałam Mary.
Suń się, suń się.
Co? Aha, bo ciebie nie widać. Ha, ha, ha. Ej, no to coś takie dużo.
Bo jestem wysoka.
Co mi to? Napisała jakimś ładnym kolorem. Gdzie masz ten taki, taki ładny jakiś?
Ja nie wiem, wezmę ten pis.
Kurna.
Kurna chata.
Pisie?
No.
Pisie ładnym, to ja luzowym. Jakoś padaczka mnie poniosła na ten kolor.
A mam cię!
Dobra, mhm, dosyć mało zrobiłam. Pomadki są. Smawy, hrabi, ile tak można. Tyle wystarczy, nie? Czekaj.
No.
Pojawił się o...
Ja zrobiłam tak. No niestety nie napisałam tak, że ile tak można. Chociaż mi się w głowie kręciło.
Ej, no, ale gówniane zadanie.
Czytamy do góry nogami. Dobra.
Ej, ja mam pomysł na to zadanie. Tylko potem byśmy musieli chodzić na dół.
Fuck.
Haha, ja wiem, jak to zrobić. <laughs>
Wiesz, że ja miałam zamiar wyrzucić tutaj do wuja?
Czemu?
Żeby się zresetowała książka. Nie no, o kurde.
A ja miałam,
Dobra, nie, tu jest inne zadanie. Czekaj.
miałam pomysł pomalować to czarnym pisakiem i rzucić tym o podłogę.
O, ja mam fajne zadanie. Zminali, zmina, z, min, zminimalizuj ten dokument.
Zminimalizuj.
Możesz go wyrwać, zgn, zdjąć, wyciąć,
Wygryźć.
wygryźć. Z przyjemnością. Yy, mam nadzieję, że to jest to samo tworzyło, co ze Zniszcz ten dziennik. Zaraz zobaczymy. Tak, to same. Tylko tu czuć więcej papieru. O kurwa, to do sąsiadów wyrzuciłam.
Jezu, ja najpierw zgniotę. Wezmę nożyczki. Mam to trochę zgniecione, ponacinam.
Wy...
Wyrwałam, już wyrwałam.
A ja miałam zamiar tutaj przykleić coś z gazety. Niedobra. Niedobra, nie?
Mhm.
Ja mam zamiar tutaj sobie... Nie, Reziego? Nie, nie lubię Reziego zbytnio. Jeju, jest taki sexy. Dosłownie. Blue! Blue! O kuźna. Muszę, muszę mieć go w książce. Muszę mieć Blowa. Yy, dobra, ja zrobiłam tak, Blowka wkleiłam.
Znowu.
I tu jest tak.
Gdzie jest ta krętka od tego?
Yy, T jak tak sego lubię, to jest kreska. Tu jest. Yy, taki kwadracik to jest K jak kocham cię, kocham Blowka. I N, czyli nienawidzę, to jest X. Bląś, mój sexy Bląś, Andrzeja Dąbrowskiego kocham. O wiele, bo co to jest?
A ja nie wiem, co zrobiłam. Poprzyklejałam po prostu przypadkowe zdjęcia i napisałam jakiś tam tekst.
Tej, ej, to jest kurde bez sensu. To jest gra Angry Bot. Bot. Ustaw pudełka, rzuć tą książkę na następnej stronie.
Gdzie to jest? Aha. Nie, na następnej.
No na następnej. O, już tu zrobiłam.
Połóż tu twarz.
Ej. Kole, koleżanka mnie odrysowywała.
Ba!
Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć całuski!